Najpierw rozkwitła leszczyna, od niej się zwykle zaczyna. Nareszcie skończy się zima, przyroda daje nam znak. Wierzba wypuszcza już pączki, kyćki na słońcu się grzeją, miękkie,puszyste i ciepłe, do słońca śmieją się. Pa, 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 zła macocho, na północ od nas wynocha, ciebie już pożegnamy, wcale nam ciebie nie żal. Pa, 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 zła macocho, tobie podziękujemy, wszyscy razem zaśpiewamy, na cześć wiosenki zagramy. Brzoza, co w sukni z frędzlami, tańczyła z wiatrem walczyka. Wiatr ją do ziemi przygina, ona mu zgrabnie umyka. Ruszają soki odżywcze, szumi nadzieja w jej żyłach. Aromat rozsiewa wkoło, pachnie nią cała kraina. Pa, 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 zła macocho, na północ od nas wynocha, ciebie już pożegnamy, wcale nam ciebie nie żal. Pa, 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 zła macocho, tobie podziękujemy, wszyscy razem zaśpiewamy, na cześć wiosenki zagramy. Przebiśnieg wychyla główkę, nieśmiałą, białą, niewinną. Patrzy, czy przyszła już wiosna, gotowy jeszcze się schować. My też na wiosnę czekamy, wiosenna radość się budzi. Słoneczko też bardziej grzeje, rozpala nadzieję u ludzi. Pa, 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 zła macocho, na północ od nas wynocha, ciebie już pożegnamy, wcale nam ciebie nie żal. Pa, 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 zła macocho, tobie podziękujemy, wszyscy razem zaśpiewamy, na cześć wiosenki zagramy, na cześć wiosenki zagramy, na cześć wiosenki zagramy.